No, wędrujemy, wędrujemy. Kolejnego makanika mamy. To nie jest taka stuprocentowa seria, bo wszystkie te Macany do tej pory, co robiliśmy, to były całkowite serie. No nie licząc tamtego, tam ma większe turbo, to z nim się trochę dłużej zejdzie. Ale ten makanik z fajnych rzeczy ma zmieniony układ wydechowy. Katalizator jest seryjny, ale dalej jest rura pierdzielnięta, tak jak pod niego zaglądam, 70 mm. Jest naprawdę kawał fajnego układu wydechowego. Tutaj w moim klękaniu, ale jest gruba rura, naprawdę. Fajnie to gada, no bo jest seryjny katalizator, który wycisza. Końcóweczki ma 4 takie, no one mi się za bardzo nie podobają. Wyjadę z tych krzoków, to pokażę wszystko. Ale teraz zajmujemy się na razie wyczytywaniem wszystkich sofcików. No i będziemy się bawili, testowali go. Wersja europejska, roczek chyba tak jak one wszystkie tutaj przyjeżdżają, 2017. Dobra, do dzieła. Wnętrze naprawdę moje ulubione. Jeszcze tutaj jak byłoby w półmacie takie czarne, to byłoby ideał. Bardzo ładnie to wszystko utrzymane, przebieg 123 tysiące kilometrów. Zegary Europa, fura też Europa. Aj, dobra, działamy, wyczytujemy. Jesteśmy na pokładzie, wyczytujemy. Tak się zastanawiam, czy zrobić z tego osobny odcinek, czy taki króciutki może odcinek. Po prostu, no co tutaj jest? Tutaj jest test po prostu układu wydechowego tak naprawdę. Będzie nasza Stage 1, będzie nasze odmulanie skrzyni biegów. No i ten Macan w stosunku do tych 9 pozostałych, które tutaj u nas były, ma po prostu zmieniony układ wydechowy od downpipe'a, czyli mniej więcej odtąd po sam koniec. Jest przelotowy, no fabryka też jest przelotowa, a ten ma rurę 70 mm, seria ma 65, ale w serii tutaj jest tłumik środkowy, który w środku się zwęża do jakichś 60 mm, więc on, ten tłumik środkowy trochę tutaj psuje, pierdoli. Dobra, za pierwszym razem udało nam się odczytać Zimos 18.1. Zobaczymy, czy nie ma jakiejś aktualizacji. Jak jakieś aktualizacje są, to oczywiście wiadomo, będziemy aktualizowali, bo to dodaje mocy. Już kiedyś to udowodniłem, że między starym softem dwójką a czwórką jest na przykład 10 koni różnicy. O, mamy dwójkę, maksymalna dopuszczalna jest trójka, więc warto będzie najpierw sterownik zaktualizować. Autotuner ściągnął mi z niego soft i pisze tutaj, że OPF, on ma 245 koni OPF, co on pierdoli? Soft już jest czytany, zobacz pod maską, jak on wygląda, czy on ma OPF, a niemożliwe, to bym musiał mieć wydech na drugą stronę zapierdalając. No gdzieś w polifcie, w przedlifcie OPF. Co ten autotuner tutaj pierdoli? Ale Zimos 18.1 się zgadza, jakby był OPF, to byłby Zimos 19. Nie, no nie ma nic, kurwa, normalny jest katalizator. Duży taki i tyle. Europka jeszcze sobie zobaczy, czy ma 8 wtrysków. Europka. Jest listwa z 8 wtryskami, czyli to jest, po tym najprościej poznać, czy to jest Europa. Dobra. Dobra, sofciki wszystkie do informatyka już wysłane. Przestawiamy mekanika, będziemy lecieli nim na hamownię. Wszystkim nie muszę chyba tłumaczyć, jak to beznadziejnie do dupy działa skrzynia biegów, więc skrzynię biegów zaraz będę wrzucał poprawioną. Najgorsze tutaj jest w zasadzie zmiana z szóstego na siódmy bieg, że trzyma bardzo niskie obroty. No w Porsche ma tą zaletę, że tylko trochę dodaje się gazu, natychmiast redukuje, ale no trwa to jakiś czas zwłoki, dwumasa dostaje po dupie, jak się jedzie na niskich obrotach i tak dalej. To jest samo zło po prostu.
którego się w tej chwili będziemy pozbywali. Przed hamownią zagrywam sobie pięknie od bloczka, tu Lucyferek coś zauważył. Ja sobie tak patrzę, nic nie widzę tam. A wcześniej do pana zaglądałem, mówię, o jest dobrze, ma suchą pompę wody. No niby wszystko fajnie, bo troszeczkę miał mało płynu, mówię, pewno cieknie z pompy wody, ale pompa wody ładna, sucha. A Lucyferek od razu zauważył, że alternator się nie trzyma. Pięknie.
Jednej dolnej, trzech śrub nie ma.
Chyba dolna musi być.
Jedna jest tylko. On jest na cztery śruby.
Tak, no mówię, że jedną dolną. O kurwa.
On jest na cztery śruby.
Nie, patrz, on ma w ogóle.
Jedną ma. Tam jest śruba.
Jedną ma, tak. Czyli trzech nie ma, no pięknie.
Trzech nie ma.
Samochód świeżo po serwisie odebrany do nas przyjechał na modyfikację. Ja pierdzielę. No to ten zawodnik niestety pod prąd, bierzemy się <laughs> pod płot, chciałem powiedzieć. Bierzemy się za następnego. Ale tak to jest, po wszystkiego nie będziemy sprawdzali, no to pasowałoby, nie? Ktoś wymieniał na przykład olej tutaj w silniku, to trzeba by zobaczyć, czy osłony pod silnikiem nie są urwane, czy śruba jest wkręcona, czy w ogóle jest olej w silniku, kurwa. Ajajajaj. Dobra, nie dziś. Śrubki trzeba zamówić za to są nietypowe śrubki, to są śrubki aluminiowe. No to Porszaczek ze sportowym układem wydechowym naprawiony, śrubki zastąpione oryginalnymi, ale stalowymi, a nie tymi aluminiowymi gównami. Trzeba było je niestety nawiercać, wybijać, wyciągać, gwintować, no pierdolenia, pierdolenia, ale jesteśmy, jedziemy na hamownię sprawnym wozem. Ciekaw jestem, czy po drodze jakieś krzaczki nie wyjdą, kurwa, oby nie. Ciekawostka jest taka, furka ma regulowany wydech, teraz chodzi głośno, bucząco, a teraz już jest hardkorowy burczek. <laughs> Ja będziemy oczywiście w trybie hardkorowego burczka jeździli i sprawdzali zaraz osiągi. Niestety Race Logica nie wziąłem, więc z zegarów zrobimy nagranie, ale podejrzewam, że tolerancja błędu podobna około 0,1 sekundy będzie. To zapodałem potrójny zestaw sport, bo sport jako skrzynia biegów, zawieszenie maksymalnie twarde, kontrola trakcji off. Dobra, jesteśmy gotowi. Zatrzymujemy się i testujemy na razie tutaj seryjne wydanie, jak to się ma. Hamulec, gaz do deski. Kurwa, co jest? Procedury startowej nie ma? O kurwa! Jest sens go testować, jak nie ma? No nie ma. Ty, no dobra, no to o kurwa. To gaz do deski. A fajne takie ma piardy przy zmianie biegu. To jesteśmy na hamowni, zaraz zobaczymy, jak tutaj seria z wydeszkiem działa. A seteczkę mamy już wystrojoną, 380 koni wyszło. Wolno ssące 3,7 litra i mamy prosiaka. O, kluczyk muszę do niego wziąć. Zaparkować trzeba Porsche w garażu. No to zobaczmy, co to ma. Seria plus naprawdę taki sportowy układ wydechowy. Zobaczcie, wcale aż takiej ekstremalnie dużej różnicy w rozstawie kół nie ma między 370Z a takim makanikiem. A nie, dobra, przepraszam, gadam głupoty, trochę jest tej różnicy.
Wydech swoją męskością normalnie aż przytłacza, ale tak bardzo pozytywnie, posłuchajcie. Jest dwulitrowa, naprawdę tak mięsiście, bez żadnego jakiejś wibracji, nic, po prostu brum, no pięknie. No już się wiążemy, już się sprawdzamy, od razu zobaczę, jak to dołu wygląda i oby dawało troszkę mocy. Zobaczmy, co to ma zrobione. No wydech jest rzeczywiście, jest 70. Na grubasie jest, no to jest niestety Porsche jest zabudowany skurwiel. I od downpipe'a widać tutaj seryjnego plecioneczka. Spoko. Jak byłby sportowy katalizator, to już samochód urywałby łeb. Fajnie, 5 mm mamy grubszą rurę, a to się dobrze przelicza, bo to będzie miał z 15 na przykład procent większy przepływ, mimo tych 5 mm tylko. To się rozdziela. Aha, i tutaj mamy jedną puszeczkę. I tu mamy drugą puszeczkę. A, czyli puszeczki końcowe są aktywne. No dobra, kurde, już cię wiążemy. O, w miejsce po seryjnym jeszcze tutaj wieszaczku, jak tłumiczek był. Ogólnie tutaj był jeden tłumiczek, tam były dwa tłumiczki. Tu jeszcze taki mały bzyczek jest, który jest przewężenie, bo jak normalnie rura fabrycznie ma 65 mm, to ten tłumik w środku się zwęża na 60 mm. Takie małe gówno przelotowe, które ja u siebie wyciąłem. Nie, ale na pewno w naszym prosiaku będę chciał coś z wydechem zrobić, żeby trochę bardziej męsko było i troszkę jeszcze tam uwolnić ten wydech. Jeżeli chodzi o performance. Wjechało trochę gleby i kurde, okropnie, ale to okropnie. Jestem ciekaw i tak dziękuję, tak się spełniam. Takie porównania mam, swoją wiedzę ciągle rozwijam, że zobaczyłem, co po prostu w serii daje ten wydech. Czy to coś daje, czy to nic nie daje. Jak w serii nic nie da, to może przy stage'u jedynce coś da. No, zaraz będziemy wiedzieli. No i wszystko. Będę o dziwo logował serię, bo chcę zobaczyć, co ma seria z wydechem do pokazania. Spacja tu, spacja tu. Przełączniczki 2 i chuj, i trzeci bieg jeszcze raz. <laughs> No mruczy się fajnie. A dmucha dokładnie tyle, co ma zadane. 09, 08, 08. 7 trzeba się zakręcić. Oj, chyba będzie lepiej. Też kwestia opon. Weźmy pod uwagę, że on ma koła osiemnastki, więc bardzo dobrze przyspiesza, bardzo dobrze hamuje. Pewno średnio z przyczepnością na zakrętach, ale pewno wyszło mu dosyć dużo mocy na kołach, a ile będzie na piecu? O, to jest pytanie. Dobra, tam niech się rysuje. Ja już tutaj opisuję. Macan przed lift wydech przelot 70 mm. Dobra, mamy serię.
A, furkę trzeba przestawić na tryb hamowni 4x4, ale grubo wyszło, jak że ja pierdolę. Przy okazji zagrywania softu od razu będziemy robili, żeby temperaturę oleju niższą trzymał. Dobra, ja już przekalibrowuję hamownię. A mi coś żebra bolą, ja pierdolę. W zmieniach po kalibracjach, żeby odcinka była na 7000 obrotów. No i przestawieniu mocy strat wyszło 277 koni oraz 410 Nm. Zdecydowanie najmocniejsza sztuka. Fakt, że to już soft po aktualizacji, ale kurwa, wydech tutaj chyba dał ze 20 koni mechanicznych normalnie. To jest katalog 256 koni. Tu po aktualizacji może, ale to może one miały ze 262, 265 czasami się zdarzały. No to ten ma dobre 12-13 koni mechanicznych więcej od serii, czyli wydech daje, robi robotę. Standardowy nasz wirusik zapakowany, już go sprawdzamy, już go logujemy. Być może się okaże, że będzie można zapłonu coś od standardu dojebać czy coś. Turlamy się po stage jedyneczce. O kurwa, ale mocarz będzie, ja pierdolę. Wydech robi robotę. Troszkę wyżej nam się fura zakręciła po sofciku, normalne. O kurwa. Nałożymy sobie na to, co było. Ja pierdolę, nie przypuszczałem w ogóle. Zawsze dla mnie Macan to był... Wydech ma przelotowy i chuj, tam nic na nic tam nie wpływa, nic tam w tym wydechu nie można poprawić, tam byle downpipe'a zrobić tak naprawdę i cooler. A tu wychodzi na to, że go wydech trzyma w serii nieźle, kurde. Czy te końcowe tłumiki musi mieć jakieś zbizdy w takim razie, albo ten środkowy może jak Skoda z jakimiś przegrodami. Ja się 430 koni zrobiłem na seryjnym wydechu, tylko bez środkowego przelotowego, który zwęża z 65 na 60 mm. A to widać, że tam gdzieś jeszcze coś tam, jakieś bolączki, osłabienia są. No kurwa, to wstaje i wszystko robi. Ja pierdolę. Takie zajebiście mocne sztuki, takie najfajniejsze po 305 koni miały tutaj na tej hamowni. Na stage jedynce. No, te 5 koników sobie doszło. Tak od strzalika. Wstaje pięknie, no fajnie jest. No, wydech na cofki zapłonu, że tak powiem, nie wpłynął. Nic tu w sofcie nie dopieprzyłem. Tu mamy cofkę maksymalną minus 3, minus 2,63, minus 2,25, minus 1,5, minus 2,25, minus 1,5, minus 1,5, minus 2,63. Myślałem, że górą chociaż z 1,105 dołożyć. Nie, tutaj no nasza typowa stage 1 widzę, że nie wymaga żadnej, ale to żadnej korekty od strzała siadła. Może jeszcze jeden pomiar zrobię, może coś się zaadaptuje. Zobaczymy, jaka tam posłuszność tego jest. Względem tak jakby zadanego doładowania mikroskopijnie od 4200 do 5600 jest wyższe doładowanie, ale to jest kurwa, to jest nie, to chuj tam 5 tysięcznych bara, to nie ma znaczenia, a góra jest, idzie idealnie po zadanym sofcie. No nie, no, drugi raz z ciekawości sobie shamujemy, coś się może zaadoptuje pod ten wydech, ale po zmianie wydechu widzę, że tu nie ma co robić korekt sofciku. A jakby cooler już był, to już można by dojebać zapłonu.
Drugim razem sobie chyba zapłonu coś dojebał, te cewki mu się zmniejszyły, bo na kołach 246 koni. Albo opony się zgrzały, bo inaczej się na rolkach ułoży. No zaraz zobaczymy, jak sobie dodam od strat, czy coś tam się zmieniło, czy nie. Ale generalnie, kurde, jest spoko. No i termostat mamy na maksa otwarty. Generalnie olej i woda będą miały takie same temperatury. No właściciel mówi, że takie 104 stopnie trzyma. No tak trzyma, ale jakby to był Volkswagen, to by trzymał 110, 111 stopni, więc już fabrycznie Porsche ma trochę ten termostat bardziej otworzony, że trzyma mniejszy temperaturę jak Volkswagenik. No i chyba się nic nie zmieniło. Ale zobaczymy. Nie. Powtarzalnie jeden chuj, nawet mniej trochę wyszło za drugim razem. No czyli, no trzy koniki jakiś daje wydech. Chciałem spierdzielać, ale zrobimy sobie jeszcze jeden teścik. Zrobimy sobie teścik z cichym wydechem. Ło, ale różnica. Jakby jakaś taka w próżni, jakby się jakąś taką wpadło. Dobra, to jedziemy w trybie cichym. No to mamy tryb cichy. No jest dużo ciszej. Naprawdę dużo, dużo ciszej. Nie mam jak go złapać. Dobra, bo nie chciałem puszczać kierownicy. To jest spacja. Teraz jeszcze puszczam kierownicę. O, z dwa konie spierdzielą. O, czyli do serii spierdzielą dwa konie, tak jak w serii. Bo mieliśmy chyba 246 koni na kołach, a teraz na cichym wydechu mamy 242 konie na kołach. I przy każdym pomiarze mu się kreseczki, widzę, wygładzają. A doładowanie ma równe, dziwne te takie kreski. Zapłon też ma dobry, ma no delikatne cofki tego zapłonu. No i nałożymy sobie stage 1, cicho, głośno. O. O kurde, lepiej będzie, środeczkiem będzie lepiej, między 4600 a 5200 obrotów. Już widzę, że jest lepiej na głośniejszym układzie wydechowym. No, o. Tak, środeczek. Moc maksymalna spoko, ale tutaj wydech środkiem najwięcej dał. Tak jakby tutaj w tym zakresie, po stage 1. No to mamy naprawdę idealne porównanie w trybie cichym, w trybie głośnym. To co tutaj widzę, ciuteńkę wolniej turbo wstało o 20 obrotów, troszkę mniej niutka w zakresie 3000, 3600 obrotów, tyci, tyci, no tak trochę, o kurde, muszę kichnąć, przepraszam, kurwa, i troszkę więcej, i no taka bardziej zauważalna strata jest na trybie cichym między 4200 a 4600 obrotów, 4000, nawet 5200 obrotów, no to jest taka większa różnica spadeczek, ale no, moc maksymalna przy drugim pomiarze mieliśmy 308,4 konie, teraz mamy 307,3, poprawnie, spoko. Zawsze te parę koników lepiej od serii. A z ciekawości nałożę sobie taką najlepszą, najzdrowszą serię, jaka tutaj była Macana. No i do tej pory nasz wszech kurwa zajebisty, najlepszy Macan, moc strat nawet taka sama wyszła, no bo to wiadomo, tam te same samochody. Miał 305 koni, 430 Nm.
No to tutaj kurwa z tym wydechem chuj tam w moc maksymalną, że jest tylko 3 konie mechaniczne różnicy, ale jeżeli chodzi o wstawanie turbosprężarki, środek, wszystko, no jest przepaść. Jest po prostu przepaść. A powiem szczerze, że bazowo są tu te same softy. Jedna i druga fura na paliwie 98, jedna i druga ma jakieś tam delikatne cofki ma, ale no taka jest różnica. No kurde, przepaść jest naprawdę. Tak patrząc przy 2400 obrotów, no to jest 50-60 Nm różnicy. Czy ten będzie dużo fajniejszy, dużo lżejszy, to jest tamten jest też po sofcie. No i to był do tej pory najmocniejsza sztuka numer 09. Tam ma numer 11, a numer 10 nie hamowaliśmy, ona miała większe turbo, dziesiąteczka. Nie no. Zajebisty jesteś. Wydech naprawdę robi robotę. Tutaj, gdzie turbina ma sprawność, to wykazała ją. Nam jeszcze naprawa tylko skrzyni biegów. A co mogę powiedzieć? Woda, rewelacja. Start, stop, dezaktywieren. Więc kolejna rewelacja, wszystko to, co właściciel chciał, no i alternator naprawiony. Tego właściciel nie wiedział, no ale już wiem, ma naprawione, będzie widać na filmie. No dobrze się tym samochodzikiem jeździ. No turbo dziura jest zmniejszona od tego wydechu, więc to powoduje, że dużo sprawniejszy, dużo fajniejszy ten samochód od seryjnego egzemplarza. Mimo że tylko jest tam około 100 obrotów różnicy, ale to już wystarczy, że jedzie się tak jak teraz, że ona już, że już pompuje i już wstaje to wszystko. <laughs> Obadajmy, jak to przyspiesza. No nie, bez procedury startowej seryjny soft skrzyni biegów. Na razie jest tylko dołożona moc, więc hamulec DSK po prostu, bo nie ma procedury. A ten układ wydechowy pięknie strzela. Dobra, jest stówka. No, z miejscówki wracamy na bazę w kurwieniu, w zamuleniu, kurwa, ja pierdolę, jak tak niskie obroty można otrzymywać. Fuj, niezdrowe to jest dla wszystkiego. Najważniejsze, żeby się dobrze jeździło, tam chuj w tę moc. Znaczy, no wiadomo, no moc jak się daje dużo gazu, robi robotę. I w ogóle, i w ogóle, w ogóle. I zwłaszcza ten moment obrotowy z dołu w takim normalnym dupowozie tej wagi. A największą zmianą taką odczuwalną do normalnej jazdy to skrzynia biegów. Jest. Jak skrzynię odmolimy, to efekt zwiększenia mocy, no może nie podwoimy, ale będzie tak fajnie, tak lekko będzie się tym po prostu jeździło, tak w odczuciach, jakby pół tony była ta fura lżejsza. Tak więc wchodzą nasze bazowe, dopieszczone, sprawdzone nastawy plus launch control na 5000 obrotów. Nie wiem, czy pod to opony będzie optymalne takie 5000 obrotów, najwyżej zmniejszymy to na 4500. No ale może sklei. Oby zadziałało, bo nie udało mi się w tym samochodzie ani razu launch control odpalić. Może nie wiem, przez tą funkcję hold, kurde. Nie wiem, gdzie ona nawet ma guzik, że to wyłączyć w cholerę. Okej, mamy to. Jedziemy na testy. Najpierw zobaczymy, czy launch controlek działa.
Tak. O, tak. I gaz do deski. Działa od razu, kurwa, tak powinno być. I najważniejszy teraz test w jeździe na mieście. Jesteśmy na drive'ie, kiedy nam wrzuci jedyneczkę. Trzeba zatrzymać się do zera, żeby była jedyneczka, czy... Nie! Jest pięknie i mamy teraz dynamikę, dodam gazu i zapierdalamy. O to chodziło. Siódemeczka przy 105 weszła. Idealnie. Dobra, zobaczmy jaką to ma trakcję. Nie mieli, idzie. Bardzo dobrze. Wszystko gra. Kurde, obawiałem się, że na tych kołach osiemnasteczkach, że on będzie mieli, zwłaszcza że to jest 2, 3, 5 z przodu, 2, 5, 5 z tyłu, ale jak przyklejony. Ba, ba, ba i pojechał. Nie no, jest fajny jest wozik. No, skrzynia odmulona, bardzo się teraz tym będzie przyjemnie jeździło. Klasycznie, czekamy na właściciela. Niech właściciel trochę pojeździ, niech da nam znać, jak wrażenia z jazdy. No mamy procedurę startową, <laughs> nie będzie, że nie korzystał, ale raz na jakiś tam czas można tam sprawdzić, czy samochód, albo tam nawieźć żonę, kolegę, czy coś tak troszkę przyszpanować, bo to jednak z procedury jak się startuje, to jest taki efekt wow. Chociaż tutaj turbo i tak super szybko mega wstaje w połączeniu z tym układem wydechowym, więc nawet jak się zatrzymujemy i dajemy gaz do deski, to też tak 2000 obrotów i już łup, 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 już leci fajnie naprawdę. No i trzymajcie się, pozdrawiam, to był Porszaczek, test po prostu układu wydechowego, czy coś daje, czy nie. No to prosiaczek do odbioru śrubki już ma dobre. A tutaj <laughs> ciekawostka, porszakowy zamiennik. Ten nie ma wzmocnionych tylnych nadkoli, ma większe amortyzatory i stabilizatory i sprężyny. Tego też trzeba objeździć, właśnie do niego wjechał nowy rozrządzik.